A moje miasto to Białystok, a moje życie to
Białystok. Dobra. No, zabraliśmy za, się za Białystok. Um, bo tak wylosowałem, to ładnie to wylosowałem gr, gr, Grajewo, czy jak. I, to znaczy pomiędzy Grajewem a Ełkiem, i, ale ten, zdecydowałem się, że jednak przejść, że Białystok będzie ciekawiej. Um, bo, bo w końcu o, widać, że nie dziwię się, nie dziwię się, że Podlasie jest biedne, bo takie domki. Ale nie gadajmy, że Podlasie jest haha, Podlasie, śmieszne, śmieszne, bo wiecie, Podlasie, haha, haha, haha. Nie, mnie, mnie naśpiewanie się Podlasie po prostu nie śmieszy. A poza tym jest bogatsze od takiego warmińsko-mazurskiego, nie? Od lubelskiego też. A co to? Tego jeszcze nie widziałem. No tutaj chyba ulica to prowadzi nas do drogi przemysłowej. Ja nie jestem zbytnio oprowadzony po tym Białymstoku. Nigdy tam nie byłem i w ogóle. No więc tak losowo.
Dlaczego mi przybliżyło? Kiedy tego nie chciałem. O, fajna uliczka, fajna uliczka. Normalnie dziesięć na dziesięć. Chciałbym tam na tej małej uliczce mieszkać. Dobra, co? To gdzie ta Iron... Solnicka? Solnicka? Tak, to się nazywało Solnicka. I tutaj nas... No ładnie wygląda. A wy myśli... myśleliście, że Podlasie jest takie biedne. Jezus Maria, jakie biedne, no. No ta, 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 ta. W sumie też tak myślałem, ale jednak się myliłem. Patrzcie, jakie... No. Więc nie jest aż takie biedne, chyba że ta... Chyba, że ta Solnicka dalej. Tam jest już bieda. Jeżeli chodzi o te, ten asfalt. Ale podobnie jest w Jeleniej Górze, bo... O ten. Nie chodzi mi oczywiście, że o styl, że o ludzi i w ogóle, ale ten. Jak byłem w Jeleniej Górze, to były podobne drogi. Ale tutaj już na innym, innym, w innej części miasta po prostu. Tam, tam gdzie ten, jak to się nazywało, ta, ta dzielnica, co, co na, nie, na tej Jabłonicy, na, na Trójce była chyba, no. Ta dzielnica wschodnia, nie wiem, nie pamiętam, ale nie będę się już wypowiadać, bo potem, potem nie chcę ten, nie chcę wzbudzać kontrowersji żadnych. No już cztery minuty nagrywania, ledwo co ten, ledwo co ten. Ledwo co, co zacząłem nagrywać już cztery minuty. To nieźle. Do... Do... Il... Co? Do... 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 Ilidy. Do Ilidy. Górne. Co to jest? Tego nawet, nawet się przeczytać nie da. Za Chiny. No i chyba wracamy tutaj. Właśnie tutaj wracamy. Nie, nie, ja, ja nie chcę kółka robić. Ja muszę ten gdzieś tutaj. O, przesunę się tutaj i tam do tej dzielnicy Białegostoku. Wrócimy już po przerwie.
Witam po przerwie. Co to za budowa? Lubię, gdy ten, gdy, gdy w Street View są takie ten, takie budowy. Baranowicka. Zobaczę tę uliczkę, bo nawet mnie ciekawi. Um, Lublin, Kuźnica, Ełk, Warszawa, Suwałki. Okej. No tutaj przed chwilą była, była budowa, a teraz jeszcze jakaś droga. Tutaj jest rondo, wow. Nie, tutaj było, tutaj było planowane rondo i teraz, teraz jest. Ale tutaj nie ma. Wiem, to dziwnie zabrzmiało. O, tu jakieś fajne bloki. Muszę zajrzeć. Koniecznie. A to nie są chyba bloki, nie? No to już, to już ten. A Burger King. Nie, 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 to nie jest. To jest Shell. Czy ja jestem, czy, czy ja właśnie zostałem, zostałem strollo, trollowany, czy jak? Nie wiem już.
Nie, to zobaczcie. Ten, coś tutaj jest. K F C. A! Pomyliło mi się z Burger Kingiem. E. Jak można mylić K F C z Burger Kingiem? Nie, nie wiem, jak można mylić Burger King... Co? K F C z Burger Kingiem, no. Pomylił McDonalda z, z tym. Z... O, tutaj jakaś fajna uliczka, tylko że nie mogę się to przedostać. Ach. Czyli okej, tutaj, tutaj jest. No fajna uliczka, ale naprawdę, co jest tutaj, że nie mogę się przedostać? Dlaczego tutaj nie ma? Dlaczego? Za jakie grzechy? Czekaj, ci tutaj jest? Nie. No dobra, ja już nie wiem. To gdzie w końcu ta ciekawa uliczka? Tutaj ten. To jest czerwca dwa tysiące... To był... A to, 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 to z dwa tysiące siedemnastego, okej, z własną hono, z własną hono. To wrzesień dwa tysiące jedenasty, a tu pięknie jak to wygląda. O. Mieli się najlepszy ten region. Widocznie. Zaraz skończymy, tylko zobaczę jakiś... Tutaj jakiś zjazd, nie? Nie. Myślałam, że jakiś węzeł czy co. Ale podobne do autostrady, bardzo podobne. Tyle, że tutaj jest chodnik. O nie. Dobra, więc tak, tutaj jest, tutaj jest sześćdziesiąta, sześćdziesiątka piątka. Tutaj skoczę na to te, te sześćdziesiątkę piątkę. I tylko tutaj da się zjechać, okej. Czyli musimy tutaj prosto nadal. Nie, tutaj też się nie da. Ale jaja. No, czyli będziemy musieli jechać pod prąd, tak? Dobra. Rozumiem. No, na tej komunalnej skończymy, bo już... Nie chcę długiego renderingu, jak zwykle. To było na tyle i widzimy się już w czwartek. Pa!